Czym dokładnie jest Kaizen?
Właśnie małe kroki to jest jedna z, z możliwych strategii w Kaizen. To jest też to, że czasami wystarczy sobie zadawać inne pytanie. Powoduje to, że taka część w naszym mózgu, hipokamp, on gromadzi te informacje, zaczyna szukać rozwiązań, nawet kiedy się nie wysilamy na to, nawet kiedy śpimy. Także zadawanie małych pytań. To jest też przyznawanie sobie małych nagród, kiedy zrobimy bardzo mały krok. Inne dwie strategie to jest też zauważanie małych, kluczowych momentów. Wiele różnych odkryć naukowych, wynalazków zadziało się nie, że ktoś się skupił, myślał intensywnie.
I nagle eureka.
Tak, dla przykładu odkrycie lekarstwa na poważną epidemię, która zabija, zabijała miliony ludzi na całym świecie. Nie, nie wzięło się z tego, że ktoś siadł i musimy teraz, muszę teraz wymyślić lek. Oczywiście świat potrzebował leku, ale wzięło się stąd, że ktoś zauważył, że kobiety, które zajmują się dojeniem krów, są, w ogóle nie chorują. Odkrycie tego elementu pozwoliło dać nam lek, który tę chorobę całkowicie wyeliminował.
A skąd wziął się Kaizen?
Po wojnie, kiedy Japonia musiała stanąć na nogi, żeby zrównoważyć świat, Amerykanie szkolili Japończyków i właśnie wojsko przekazało im te strategie, te małe, te małe kroki. To się przyjęło bardzo szeroko społecznie. Jest to część życia większości Japończyków dzisiaj, szczególnie w biznesie. W jakiś sposób oni potrafią tym się bawić, tym się cieszyć, zrobili z tego kulturę właśnie Kaizen.
A jak tą metodę przenieść do skali mikro i zaadaptować ją do naszego życia prywatnego?
Sukces Kaizen opiera się na skali mikro właśnie. To, co robimy tymi małymi krokami w swojej codzienności, tak zwanymi niezauważalnymi zmianami, z tego odnosimy sukcesy. Czyli dla przykładu chcę zacząć się nauczyć języka od, już odkładam to od pięciu lat jakiegoś, które jest dla mnie ważne, chcę, naprawdę chcę, ale tego nie robię. Pierwszym krokiem może być to, żeby sobie wyznaczyć, że okej, w ciągu każdego dnia uczę się jednego słówka w tym kierunku. Jeżeli to będzie za dużo, nie będzie szło, rozszerzyć to jednego słówka w tym języku uczę się raz na tydzień. Kolejnym krokiem może być znalezienie jakiegoś telefonu, kontaktu, zadzwonienie. To, to może być naprawdę rozłożone na tygodnie i to się dzieje.
Jak szybko możemy zacząć zauważać efekty?
Zmiany możemy zauważyć z dnia na dzień, możemy po pierwszym tygodniu. One są na początku małe, ale jest coś takiego w tym, że to cieszy. Jej, zrobiłem coś, to idzie do przodu, wow.